Czołem widzowie, trzeci filmik z Łodzi we wcześniejszych. Fakt, nie popisałem się, bo byłem w knajpach blisko noclegu, niepolecanych, przez co nie były to jakieś mega specjały, ale dziś mam coś dla fanów łódzkiej gastronomii. Jak wrzucałem posty, że jadę albo byłem na miejscu, łódzka bagieta pojawiała się w rekomendacjach najczęściej. Masa ludzi prosiła, by to sprawdzić, więc jestem. Lokal, a w zasadzie budka, szybko urosła do miana klasowej, bo jak byłem w sierpniu, to jeszcze nikt tego nie polecał, a teraz w lutym ze 100 komentarzy widziałem odnośnie właśnie tych zapiekanek. Zajeżdżam na miejsce, chłodno było i mówię, gdzie ja to zjem, ale są stoliki przy budce, lokal tętnił życiem, bo jak czekałem, to doszło sporo nowych klientów, a i wcześniej widziałem, że ludzie zamawiali. Ja wziąłem pozycję o nazwie PRL jako nawiązanie do klasyki i zapłaciłem 22 zł, czas oczekiwania około 10 minut i jest. Powiem wam drożej, ale porcja jest potężna. Ujęcia tego nie oddają, ale tam jest na serio bardzo dużo jedzenia, ciężkie to w łapie. Bagietka chrupiąca z zewnątrz, ale nie raniła podniebienia, delikatna w środku i po prostu smakowita. Nie będzie przesada, jak powiem, że to jedna z lepszych, jakie jadłem, jak nie najlepsza. Pieczarki soczyste, do tego sery gouda i cheddar ciągnące się, ale też jest element chrupkości, taka skorupka. Mega w smaku to było i jak lubię zapiekanki, tak ciężko mnie czymś zaskoczyć, a tutaj prostota i smak sprawiający, że chce się tam wrócić, zatem polecam bardzo. Tylko albo ja ślepy, albo tam nie widziałem keczupu, jeśli chodzi o sosy. Możecie mnie sprostować, kto tam jadł, natomiast ja wziąłem pomidorowy, no i tak jak w pizzeriach, wyrazisty i świetnie domykał klamrę jakościowych produktów użytych do produkcji, w produkcję tej zapiekanki. Zjadłem to ze smakiem, zatem dzisiaj daję potężną ocenę 10 i przyznaję, że to pierwsza taka dobra zapieksa w 2025, będzie do czego się odnosić w przyszłych filmach, bo to będzie taki wzór. Pozdro!